Dzień dobry! Białą kiełbasę możecie przygotować na wiele sposobów. Są to sposoby mniej lub bardziej pracochłonne, ale najważniejsze, jak dla mnie, aby to było pyszne połączenie smaków. No i jeśli przy okazji też nie jest to pracochłonne, to już jest w ogóle rewelacyjna kiełbasa. I dzisiaj mam taki przepis na białą kiełbasę w cebuli. Zapraszam Was na film. Od razu przechodzę do składników. Co będzie potrzebne? Będzie potrzebna biała kiełbasa i cebula. No dobrze, ale ile? Dokładnie tyle samo wagowo białej kiełbasy, co cebuli. Ma to być w końcu biała kiełbasa w cebuli, więc cebuli powinno być dużo, chociaż ona i tak się skurczy. Ja tutaj mam pięć białych kiełbas. Są to oczywiście kiełbasy parzone i one ważą czterysta gramów. Cebuli mam również około czterysta gramów. To nie apteka, nie musi być równo. Co będzie jeszcze potrzebne? Będzie potrzebne masło klarowane. Taka uczciwa, kopiasta łyżka. I ostatni składnik tego przepisu to sól. Ile? A to wszystko w zależności od tego, jak słona jest kiełbasa, której będziecie używać. Ja użyję około jedną czwartą łyżeczki soli. Zresztą ja nie lubię, jak coś jest bardzo mocno słone. I to wszystko, jeśli chodzi o składniki. Potrzebna będzie jeszcze deska do krojenia, duży nóż, oczywiście ostry, ale ten mały, którym będę nakrawać kiełbasę, powinien być bardzo ostry. No i wystarczy, że będziecie mieli patelnię. Polecam Wam taką głęboką patelnię, bo w niej się najlepiej smaży i coś do mieszania. To wszystko, jeśli chodzi o składniki, o potrzebne akcesoria. Przepis jest łatwy, prosty, zatem zabieram się do pracy. Patelnię ustawiam na płycie, włączam ogrzewanie na około jednej trzeciej mocy kuchenki i przekładam masło klarowane. I ono mi się powoli już będzie tutaj roztapiać i nagrzewać. A w tym czasie cebulę obieram z łupiny, z dwóch stron obcinam końce, a to dlatego, że cebulę będę kroić w piórka, czyli cebulę kroję na pół i kroję w piórka. Cebula pokrojona, zatem zwiększam moc kuchenki pod patelnią z masłem klarowanym do około trzech czwartych, czyli ma być taka mocno gorąca ta patelnia. I gdy tylko tłuszcz rozgrzeje się na tyle mocno, że po przyłożeniu kawałka cebuli będzie skwierczać ta cebula, będą się robić takie bąbelki, wtedy mogę przekładać cebulę.
Po przełożeniu cebuli mieszam, podsmażam przez około minutę na takiej dużej mocy, a potem zmniejszam moc kuchenki do około jednej trzeciej, jednej czwartej, czyli taka mała moc, żeby ta cebula mi się szkliła. A w tym czasie zdejmuję z kiełbasy osłonkę. Oczywiście nie musicie zdejmować osłonki, tym bardziej, że ona jest naturalna. Ja jednak ją zdejmuję, bo nie lubię jej. Zresztą ona podczas smażenia potrafi tak brzydko odejść od kiełbasy i ta kiełbasa nie wygląda ładnie. Po zdjęciu osłonki z kiełbas wszystkie nacinam z dwóch stron. Wzorek dowolny. U mnie to taka gęsta kratka. Uważam, że wtedy kiełbasa wygląda o wiele bardziej atrakcyjnie. W tym czasie zeszkliła się cebula, czyli zrobiła się taka lekko przeźroczysta, szklista, stąd nazwa, więc mogę cebulę posolić. Dodaję sól, mieszam i zwiększam moc kuchenki do około trzech czwartych. Na tak mocno rozgrzaną patelnię z tłuszczem, tam jeszcze powinien być tłuszcz, gdyby nie było, to możecie dołożyć, przekładam kiełbasę. Staram się ją położyć bezpośrednio na patelni, także ta cebula jest odsunięta na boki. No i teraz podsmażam. Podsmażam przez około dziesięć minut, aż cebula się zrumieni i w tym czasie również będzie się rumienić kiełbasa. No i też oczywiście podgrzewać. Chociaż tak naprawdę, jeśli chcecie mieć bardziej zrumienioną i cebulę, i kiełbasę, możecie podsmażać dłużej. A jeśli chcecie, żeby była taka bardziej delikatna, to podsmażajcie krócej. I to tyle. Danie jest gotowe. I to muszę Wam powiedzieć, że to jest świetne danie na ostatnią chwilę, świetne danie dla leniuszków, bo możecie przygotować w ten sposób pyszną, aromatyczną kiełbasę na ciepło, zrobić z niej danie. Ja bardzo lubię połączenie tych dwóch smaków i bardzo Wam je polecam, szczególnie jak nie macie czasu. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia.